Drodzy bracia i siostry, właściwie w czasie Wigilii Paschalnej, czyli matce wszystkich liturgii i szczycie liturgicznego roku, który przeżywamy za każdym razem, niekoniecznie musi być homilia. Niekoniecznie dlatego, że dzisiaj mówią do nas bardzo mocno wszystkie znaki liturgiczne, które wraz z całym Kościołem przeżywamy w tę świętą noc Zmartwychwstania Pańskiego. Od pobłogosławienia, poświęcenia ognia na zewnątrz świątyni poprzez zapalenie najważniejszej w Kościele świecy, która jest symbolem Chrystusa, czyli Paschału, przez wejście z tą świecą zapaloną do ciemnej świątyni, zapalanie naszych małych świec od tego ognia paschalnego, przez całą liturgię słowa, przejście symboliczne od Starego do Nowego Testamentu, hymnem Chwała na wysokości Bogu i zapaleniem świec ołtarzowych, a za chwilkę przez przepiękną liturgię chrzcielną, gdzie pobłogosławimy świecą paschalną wodę, która jest dla nas zdrojem zbawienia w Chrzcie Świętym naszych braci i sióstr, którzy będą ochrzczeni w Kościele katolickim. Ale zatrzymajmy się dzisiaj chociaż na chwilę nad tą dynamiką Triduum Paschalnego od wieczerzy wielkoczwartkowej poprzez pojmanie Jezusa, Jego uwięzienie, ubiczowanie, drogę krzyżową, a przez Jego śmierć, adorację krzyża, aż do dzisiejszego dnia Wielkiej Soboty, która to właściwie w liturgii jest bardzo cicha. U nas Wielka Sobota jest trochę zakłócona przez praktykę święcenia pokarmów. Ale w liturgii Wielka Sobota to moment, w którym nie ma właściwie żadnej akcji liturgicznej doniosłej. Jest to bowiem czas ukrycia się Boga. To dzień swoistego paradoksu, w którym Jezus został już złożony w piątek wieczorem do grobu, zabity. Jego ciało leży w grobie.
My wciąż jesteśmy jeszcze w szoku tego, co stało się z tym Jezusem z Nazaretu, ukochanym, wspaniałym, pięknym, najpiękniejszym spośród synów ludzkich, jak mówi psalmista. Wielka Sobota to moment, w którym musimy się zmierzyć z tajemnicą odejścia, śmierci, cierpienia, nieobecności. Jeśli jednak odkupienie Chrystusa, które właśnie świętujemy tej nocy, ma charakter absolutnie uniwersalny, to ono musi dotyczyć całej ludzkości od początku jej istnienia, od naszych prarodziców Adama i Ewy, aż do końca świata, do paruzji, do momentu, w którym Chrystus powtórnie przyjdzie i wtedy wszyscy Go zobaczą. Rozważamy zatem w Wielkiej Sobocie akt wiary, który jest trochę zapomniany, tak jak właśnie cisza, spokój, jakiś dystans Wielkiej Soboty. To, co mówimy w składzie apostolskim, ale to nam umyka. Chrystus zstąpił do piekieł. Descendit ad inferos. Co to znaczy? Co to znaczy, że Chrystus w sobotę wstąpił do piekieł? Jest to oczywiście nawiązanie do listu świętego Piotra Apostoła. On zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia przez ducha. W nim poszedł ogłosić zbawienie nawet duchom zamkniętym w więzieniu. O tej prawdzie mówią także Dzieje Apostolskie, list do Efezjan. Duch Chrystusowy, bo ciało leży w grobie. Duch Chrystusowy poszedł zwiastować Ewangelię, czyli dobrą nowinę o odkupieniu wszystkim sprawiedliwym, którzy, jak mówili Żydzi, byli w Szeolu, dokładnie w otchłani. Po hebrajsku Szeol to po grecku Hades. Jezus ogłasza zbawienie wszystkim ludziom, którzy w sposób dobry, prawy, piękny przeżyli swoje życie, ale którzy umarli przed Jego wcieleniem i przed Jego śmiercią. I o tym właśnie mówi skład apostolski, kiedy mówimy, że Chrystus zstąpił do piekieł. To zdanie, mówi katechizm Kościoła, oznacza, że Jezus naprawdę umarł. Przez swoją śmierć zwyciężył dla nas śmierć i diabła, który jest panem śmierci. On dzierży władzę nad śmiercią. To jest Pan śmierci.
Oznacza to, że jak wczoraj przeżywaliśmy ukrzyżowanie Pana Jezusa, to nie był żaden teatr. Chrystus naprawdę doświadczył śmierci. Wstąpił tam, gdzie znajdowały się wszystkie ludzkie dusze, do Szeolu, aby swoją obecnością pokonać władzę śmierci i władzę szatana. I stamtąd wyprowadził wszystkich sprawiedliwych, wszystkich, jacy żyli od czasów pierwszych rodziców, oczywiście włączając w to Adama i Ewę. Wszystkich wprowadził do Królestwa Bożego. I właśnie to jest prawda Wielkiej Soboty, tej ciszy grobu, ciszy adoracji. Owo wyrażenie zstąpił do piekieł w Kościele katolickim rozważane ma nas dotykać, kiedy patrzymy na groby pańskie obecne w naszych kościołach. Wtedy powinniśmy zrozumieć, że niestety każdy z nas, każdy, kto zraniony jest grzechem pierworodnym, każdy z nas doświadczy dramatu śmierci. Ale jako uczniowie Chrystusa wyznajemy, moc śmierci, choć tak potężna, tak mocna, nikt się jej nie wywinie. Została pokonana śmiercią i zmartwychwstaniem Pana. Bardzo precyzyjnie pisze o tym święty Tomasz z Akwinu, gdy rozważa zadania, jakie spełnił Chrystus descendit ad inferos, schodząc do piekieł. Co zrobił Chrystus? Po pierwsze, wziął na siebie całą karę za grzechy całej ludzkości, począwszy od Adama aż do końca istnienia doczesnego świata. Po to, żeby zmazać winę i grzech wszystkich ludzi, nawet tych, którzy się jeszcze nie narodzili, a dopiero przyjdą na świat i zgrzeszą, bo wszyscy zgrzeszyliśmy i wszyscy zranieni jesteśmy niegodziwością. Po drugie, Chrystus dał nam przez to dowód swojej nieskończonej miłości do wszystkich ludzi. Nikogo nie chce pominąć. Swoim zbawczym działaniem obejmuje wszystkie ludzkie istnienia. Tylko teraz od woli człowieka zależy, czy ucieknie się do miłosierdzia i zbawczej mocy Chrystusa, czy też się od niej odwróci.
Po trzecie, Chrystus dał dowód całkowitego i pełnego zwycięstwa nad szatanem, zabrawszy mu z otchłani tych, którzy choć byli prawi, to byli pogrążeni w mrokach Szeolu. I wreszcie po czwarte, mówi Tomasz, Chrystus poszedł do miejsca śmierci i tym zaświadczył, że prawdziwie umarł, a mimo to mocą swego bóstwa z martwych powstał. I właśnie teraz, tutaj prawdziwie, dociera do nas to, że ten, który został dla nas przebity, dla nas też zmartwychwstał i pokonał śmierć. Przepięknie tę prawdę wyraża starożytna homilia, którą być może część z Was, moi drodzy, czytała dzisiaj bądź modliła się nią w czasie godziny czytań i jutrzni odprawianych rano w naszych kościołach. Tę homilię z V wieku przypisujemy świętemu Epifaniuszowi z Salaminy. Przyszedł więc do nich Pan, do tych w Szeolu, trzymając w ręku zwycięski oręż krzyża. Ujrzawszy go praojciec Adam, pełen zdumienia, uderzył się w piersi i zawołał do wszystkich: Pan mój z nami wszystkimi. I odrzekł Chrystus Adamowi: i z duchem twoim. A pochwyciwszy go za rękę, podniósł go, mówiąc: zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Dla ciebie ja, twój Bóg, stałem się twoim synem. Dla ciebie ja, Pan, przybrałem postać sługi. Dla ciebie ja, który jestem ponad niebiosami, przyszedłem na ziemię i zstąpiłem w jej głębiny. Dla ciebie, człowieka, stałem się człowiekiem, bezsilny, ale wolny pośród umarłych. Dla ciebie, który porzuciłeś ogród rajski, ja w ogrodzie oliwnym zostałem wydany Żydom i ukrzyżowany w ogrodzie. Przypatrz się mojej twarzy, dla ciebie oplutej, by mógł ci przywrócić ducha, którego niegdyś tchnąłem w ciebie. Zobacz na moim obliczu ślady uderzeń, które zniosłem, aby na twoim zeszpeconym obliczu przywrócić mój obraz. Powstań, pójdźmy stąd. Niegdyś szatan wywiódł cię z rajskiej ziemi. Ja zaś wprowadzę cię już nie do raju, ale na tron niebieski.
Zakazano ci dostępu do drzewa będącego obrazem życia. Ja, który jestem życiem, oddaję się Tobie. Przepięknie zatem starożytność chrześcijańska uczy nas tego, czym jest ta noc. Jest nocą odkupienia, jest nocą radości, jest nocą nadziei. Wszyscy chcemy w tym uczestniczyć, a liturgia, jej znaki i uczestniczenie w niej ma nas do tych prawd przybliżać. Amen.